Rozmawiamy z Basią Nalepką, z którą mieliśmy okazję porozmawiać przed jej wyjazdem do Tajlandii, gdzie się przygotowywałaś tam, prawda? Jak było w Tajlandii?
Było bardzo ciepło, <clears throat> były bardzo ciężkie treningi, dwa razy dziennie. Cały czas no, stójka, my tam z Łukaszem sobie robiliśmy czasami parter, no, żeby też się przygotować pod walkę MMA. No nie było czym oddychać w ogóle jeszcze. Rano, wieczorem biegaliśmy sobie czasami. Znaczy rano to zawsze, a wieczorami czasami jak mieliśmy siłę. No i przez to, że nie było jak tam oddychać, no to było dwa razy cięższe przez to treningi, no i... No ale ogólnie jestem bardzo zadowolona, no bardzo duży progres zrobiłam, no widzę to na treningach już postępy, więc chyba dobrze.
Było ciężko, ale chyba tam wrócisz.
No mam zamiar wrócić albo w tą zimę, a jak nie, no to jakoś po wakacjach, albo tak jak teraz, że gdzieś tak pod koniec roku, no bo są tańsze bilety. No bardzo mi się tam podobało, więc na pewno wrócę.
Miałaś walczyć na gali PLMMA 39 w Prusicach, niestety odwołano twoją walkę, zawiedziona pewnie jesteś bardzo.
No, byłam zawiedziona, bo się dowiedziałam to nie od samego organizatora, tylko dowiedziałam się to przez stronę internetową. No moim zdaniem tak się nie powinno traktować zawodników, choćby dlatego. No szykowałam się do tej walki stricte, no bo tutaj mam bardzo dużo znajomych, dużo kolegów, koleżanek, więc też jakbym walczyła pod własną publicznością, jakby, bo bardzo dużo ludzi mnie tutaj zna. No niestety nie wyszło, podobno nie znaleziono mi przeciwniczki. No w sumie jest mi dla mnie ciężko znaleźć przeciwniczkę, no ale zawalczę za 2 tygodnie w Legionowie z Izą Badurek.
Może po prostu, słyszałem, że prąd zawraca w Chinach w gniazdkach, może po prostu gołębie nie doleciały do Tajlandii.
Możliwe, że nie doleciały, no ale też są Facebooki, jest internet, są telefony, ja telefon miałam cały czas włączony, żadnego połączenia nie dostałam od organizatora gali i ja się próbowałam dodzwonić, oczywiście organizator nie odbierał, na wiadomość na Facebooku też nie odpisywał. Dopiero się później dowiedziałam, że po prostu nie znaleziono mi przeciwniczki.
Nie ma w sumie tego złego, co by na dobre nie wyszło, walczysz w Legionowie, będziesz miała mocną rywalkę. Może to i dobrze, że ta walka cię teraz ominęła, będziesz mogła się bardziej skupić na tej naprawdę poważnej walce w swojej karierze.
Znaczy chciałam się tutaj przetrzeć, bo dawno nie walczyłam zawodowo, też nie walczyłam amatorsko. Wiadomo, że to się też zapomina. No nie mam tego bycia już ze stresem i w ogóle, więc dla mnie będzie cięższa walka niż bym miała tutaj zawalczyć i dopiero później tam, no bo już bym tutaj się obyła ze stresem przynajmniej. No i w ogóle bym sobie przypomniała, jak się walczy zawodowo, no bo już nie walczyłam od kwietnia właśnie. No może dobrze, bo może nie złapię żadnej głupiej kontuzji, no i będę mogła w pełnej formie zawalczyć z Izą, no bo to będzie jedna z chyba najcięższa moja walka w mojej karierze jak dotychczas. Więc mam nadzieję, że będzie dobra, dobra walka.
Troszkę mnie zaskoczyłaś, bo ja słyszałem, że ty się nie stresujesz nigdy.
Nie no, każdy się stresuje. No jestem tak samo człowiekiem jak każdy inny. Wiadomo, że lepiej powiedzieć, że się nie stresuje ktoś, no ale zawsze ten stres jest.
Dziękujemy serdecznie, trzymamy kciuki za walkę w Legionowie.
Dziękuję bardzo.